Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Jestem dzisiaj w Dąbrowie Górniczej, dokładnie w Gołonogu. Na wzgórzu Mała Góra o wysokości 334 metry. Materiał dzisiejszy będzie dotyczyć wzgórza, który jest przede mną, czyli Wzgórze Gołonoskie, zwanym również górą Świętego Antoniego. Z uwagi na to, że ten kościół, który tam widać, jest m.in. sanktuarium świętego Antoniego z Padwy. Stąd również jedna z nazw tegoż wzgórza. Ciekawe widoki i czy z tej Małej Góry, czy z tego wzgórza Gołonoskiego. Ogólnie dla mnie to jest jedno trochę wzgórze z dwoma wierzchołkami, ale gdzieś tam na mapach widnieje, że dwa wzgórza. Zresztą co do Małej Góry, to jest znane chociażby z sieci schronów, czy bardziej kokbunkrów niemieckiej linii obrony B2. A samo Wzgórze Gołonoskie bardziej zwane z tego, że jest zespołem przyrodniczo-krajobrazowym utworzonym w 1994 oraz ponownie w 2002 roku. No oraz właśnie z tego kościoła, z tego sanktuarium, cmentarza z 1890 roku. No i liczę, że trochę się, może inaczej. Będę chciał się tam troszkę pokręcić, pokazać Wam właśnie, jak wygląda całe to Wzgórze Gołonoskie. Co do tej Małej Góry również będzie na moim kanale. Tam pokażę, jak wyglądają co niektóre pozostałe, ocalałe koch bunkry. I co do samego zespołu przyrodniczo-krajobrazowego Wzgórze Gołonoskie, ustanowiony dokładnie 27 kwietnia 1994 o powierzchni 5,2 hektara. Tak jak powiedziałem, ponownie utworzony w 2002 roku. No jaki jest przede wszystkim cel ochrony tego wszystkiego? To jest ochrona obszaru właśnie tego wzgórza jako wyjątkowo cennego fragmentu krajobrazu naturalnego i kulturowego dla zachowania jego wartości estetycznych. No i nie ma co ukrywać, że posiada spore walory przyrodnicze. Samo Wzgórze Gołonoskie jest to triasowe wzniesienie o wysokości 335 metrów nad poziomem morza, zbudowane z warstw wapienia muszlowego. Na wzgórzu zlokalizowana jest parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem świętego Antoniego wraz z kościołem Narodzenia Najświętszej Marii Panny i świętego Antoniego, a także cmentarz wraz z parkiem.
Znajdują się pod nadzorem konserwatora zabytków. Jeśli chodzi o kościół, tego historia sięga XVII wieku, cmentarza 1800 bodajże 80. I od tego czasu układ ścieżek, alejek czy wygląd bram pozostał niezmieniony. Świątynia obsadzona jest licznymi starymi kasztanowcami. Aleja z takich samych drzew prowadzi z kościoła ku cmentarzowi. Starodrzew rosnący na Wzgórzu Gołonoskim objęto ochroną ze względu na jego wyjątkowość w krajobrazie naturalnym i kulturowym. Wzgórze Gołonoskie stanowi bardzo dobre miejsce widokowe na pobliskie tereny, a tak naprawdę najbardziej na Hutę Katowice. To tak a propos rysu historycznego. Teraz tak, nie ma wprost takiej ścieżki, którą by można przejść z tej małej góry. Gdzieś tu muszę się pokręcić, ale to już bez nagrania. A więc będę chciał się trochę pokręcić, pokazać Wam trochę tego sanktuarium świętego Antoniego z Padwy, tego cmentarza 1880 czy 90 roku z wszystkimi ocalałymi murami, które również są częścią tego miejsca chronionego przez konserwatora. No i jak wygląda właśnie troszkę tego parku. No i na samym końcu będzie bardzo ciekawe zejście z tego wzgórza, ale to będzie niespodzianka na sam koniec, oczywiście dla osób, które tego miejsca nie znają i jeszcze tutaj nie były i może to zachęci do przyjazdu tutaj. Tak więc jeszcze rzut oka na kościół świętego Antoniego i pomału będę próbować się tam dostać, przedrzeć być może przez te chaszczory. Zobaczymy jeszcze, jak to mi się uda. A więc jesteście ciekawi, jak wygląda to Wzgórze Gołonoskie, zostańcie na filmie, na kanale i startujemy. Jestem już na terenie cmentarza. Fenomenalny widok na Hutę Katowice. Po prostu rewelacja. Jeden z najlepszych widoków na ten zakład, jakie można zobaczyć. Jestem już na cmentarzu, jedna z najstarszych, najbardziej wartościowych historycznie nekropolii na Zagłębiu. Powierzchnia cmentarza liczy 8 hektarów, 46 arów. Sam układ nie nosi znamion rozwiązania urbanistycznego. Obecny obrys ma kształt ośmiokąta nieforemnego. No, alejki tak naprawdę są określone trochę przypadkowo, na tyle, żeby dało się normalnie poruszać po tym kompleksie.
Najstarszym grobem ma być z 1879 roku, należący do rodziny Daneckich. I to jest chyba najciekawszy nagrobek na tym cmentarzu, o ile dobrze, dobrze kojarzę. No to zobaczymy za chwilę, jak to wygląda. Jest tutaj kilka ciekawych nagrobków. To jest najprawdopodobniej właśnie ten najstarszy. Tu mamy chyba nawet twórcę. Żydok Warszawa. Anna z Libiszewskich. Donajska zmarła w 1898. Ale sam nagrobek chyba nie pisze, z którego jest roku. Ale to chyba nie będzie młodszy, nie wiem. No tak czy inaczej, to jest chyba najciekawszy nagrobek na tym cmentarzu. No i tak prezentuje się cmentarz, który jest nieodzowną częścią tego kompleksu Wzgórza Gołonoskiego. Może nie ma jakiejś tutaj bardzo dużej liczby ciekawych nagrobków, aczkolwiek kilka jest naprawdę fajnych. No i w oddali już wyłania się sanktuarium świętego Antoniego z Padwy. Tam również idę. Tak więc chwilkę jeszcze tutaj zobaczymy, co na tym cmentarzu. I będę się dalej przemieszczać przez park, następnie w stronę tej świątyni. No a większość tutaj nagrobków to ogólnie nic ciekawego. Aha, tak a propos, żeby nie było tak miło, fajnie i różowo. Na tym materiale tego nie będę pokazywać, ale tam w dole, tam gdzie się kończy cmentarz, jest dół, no dobrych 10 metrów na dół. I mniej więcej od tego miejsca, tak jak pokazuję, jest po prostu jedno wielkie wysypisko śmieci, jedno wielkie wysypisko zdemontowanych starych nagrobków, które tam są porozrzucane. Nawet można odczytać co niektóre osoby, które spoczywały. Tak więc to w ogóle zostawię bez komentarza. Natomiast tylko jest taka wzmianka, że po prostu jest coś tak fatalnego tuż za tymi no, czystymi nagrobkami. Ja wróciłem jeszcze na spokojnie zobaczyć te dwa chyba najciekawsze nagrobki. Też jest ciekawy Jadwiga Chrzanowska.
No i mamy namiastkę widoków z drugiej strony. Grób rodzinny Hejne. Mamy kapliczkę na tym cmentarzu. Nie wiem, w którym roku powstała. No tak pomału będę wychodzić z tego cmentarza. Tak troszkę fragmentarycznie robię, bo dużo ludzi się tu kręci. A tu chciałem, żeby było jednak spokojniej. No to będzie jeszcze jeden z nagrobków. 1908. Niestety te sztuczne paskudztwa na tych nagrobkach zabytkowych. Straszne to jest. No i większość cmentarza obecnego jest okalona murem ceglanym, jak widać obecnie dwukolorowym, i on się będzie różnić od muru, który okala kościół. On tam się składa z wapienia i filary są tylko z cegieł. Tak więc taka ciekawostka, że niby można powiedzieć jeden kompleks, ale już mury są w dwóch rodzajach. Tu mamy właśnie jeden też z ciekawszych nagrobków rodziny Grochowskich. I to tak naprawdę byłoby tyle, jeśli chodzi o ten cmentarz. Jeszcze gdzieś tam parę ciekawostek można by zobaczyć, no ale robi się tu coraz tłoczniej. A więc pierwszą część, można powiedzieć, tego wzgórza mam za sobą. Teraz będę dalej, jak powiedziałem, przemieszczać się w okolicach kościoła. No i gdzieś tam namiastka ciekawego drzewostanu, które w tych okolicach można napotkać. No i mamy już fragment parku, jeżeli to tak można nazwać w ogóle.
Bo tu żadne założenie parkowe nie jest dostrzegalne. Zresztą jest tu potężny parking w ogóle. Jest to plus, jeżeli chcecie przyjechać autem. Natomiast obecnie co do założenia parkowego, no to raczej nie ma nic do czynienia. Teraz tak, bardzo ciekawy lokalny czarny szlak metalurgów. Nie szedłem nim jeszcze, ale jest w moich planach. Zresztą jest tutaj jeszcze zielony szlak 25-lecia PTTK. No to już jest szlak przez pół Śląska, który prowadzi. No i co do drzewostanu, no, w opisach jest ciekawy, w realu niekoniecznie. Jakichś wiekowych drzew ja tutaj nie widzę. Tak więc raczej jeżeli były, no to już ich dawno nie ma. To jest budynek parafii. No i tak naprawdę co najciekawsze w tym wszystkim, to właśnie ta świątynia. Kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny i Świętego Antoniego oraz w ramach tego sanktuarium Świętego Antoniego z Padwy. Barokowy kościół, ufundowany w 1675 przez biskupa krakowskiego Andrzeja Trzebickiego, konsekrowany przez niego w 1678. I to, co powiedziałem, jest tutaj mur, który okala tą świątynię, w większości istniejący, jak widać kamień w środku, filary z cegieł. Kościół, był to na samym początku kościół farny. W 1753 biskup krakowski Andrzej Załuski ufundował dobudowę murowanej wieży założonej na planie kwadratu, przechodzącego w górze w ośmiobok, zwieńczonej baniastym barokowym hełmem z latarnią, obecnie pokryty miedzianą blachą. W 1850 rozbudowano prezbiterium, a w latach 1889-92 dobudowano nawy boczne z kaplicami świętego Antoniego od strony północnej i świętej Barbary od strony południowej oraz skarbiec i zakrystię.
Od tej pory układ architektoniczny jest bazylikowy. Ściany zewnętrzne posiadają toskańskie pilastry, nawy boczne posiadają sklepienia krzyżowe, natomiast prezbiterium przykryte jest kolebą z dwiema lunetami po obu stronach. Bardzo ciekawa jest polichromia. Pochodzi z 1896, wykonana przez krakowskiego malarza Piotra Nizińskiego. I to, co powiedziałem, plac przykościelny jest otoczony murem obronnym z kamienia wapiennego. No i filary tutaj z cegieł. Jest tutaj kilka dróg, które prowadzą na wierzchołek tego wzgórza. Jedną z ciekawszych, i tak powiedziałem, tam będę kończyć materiał. Jest to droga, która jest okryta, no właśnie. Trochę przypomina to jak tunel z bardzo ciekawymi dwoma wejściami, który liczy około 100 schodów. Gdzieś tam przy wyjściu ma się jeszcze, ma istnieć pozostałość starej plebanii z XIX wieku. Oczywiście zerknę również do środka, jak to wygląda. Jest taka możliwość, więc jak najbardziej. No jest kilka ciekawych drzew, ale raczej nie należą do wybitnych okazów swojego gatunku. Widziałem lepsze, większe, ciekawsze. I to jest właśnie ten, nazwijmy to tunel, o którym powiedziałem, to jest jedno z wejść. No i tak prezentuje się świątynia, sanktuarium, jak powiedziałem, świętego Antoniego z Padwy. To najważniejsza, jakby to powiedzieć, część tego wzgórza Gołonoskiego.
No i dookoła mury, bramy. To jest niezmienione od XIX wieku. Dobra, tak więc idę do środka. No, budynek parafii wraz z dobudowanym skrzydłem, bodajże z lat 20. XX wieku. No aczkolwiek nie prezentuje się jakoś super ciekawie, natomiast ten budyneczek już jak najbardziej. Więc już pomalutku już będę kończyć materiał, schodzić z tego wzgórza i największa ciekawostka zostawiona na koniec. No tu są jakieś pozostałości. Może tu gdzieś ta była ta wcześniejsza parafia. Plebania. No i tu mamy jedno z wejść. One tutaj zachodzi kołem i wychodzi dokładnie w miejscu, gdzie kończy się tutaj ten bardzo stromy tunel. Wykonany z cegły. No i w sumie takiego wejścia krytego jeszcze nie miałem okazji widzieć. Dwa wspomniane przeze mnie szlaki, zielony i czarny. No powiem szczerze, robi robotę. Oczywiście to jest trochę tak z tym cmentarzem. Tu niby ładnie, ale za płotem już wysypisko, którego na szczęście może nie pokazałem. Tutaj również piękna ciekawostka, to oczywiście bohomazy wszędzie. To jest naprawdę smutne. I ponownie brawo, Ruda Dąbrowa Górnicza. Pogratulować.
No to jest właśnie to zejście, które dookoła przechodzi, ale również jest bardzo strome. No i ten tunel. No i mamy zespół przyrodniczo-krajobrazowy Wzgórze Gołonoskie. No i drugi ten portal, drugie wejście. No nie wiem dokładnie, kiedy został wykonany. Na razie takich informacji nie uzyskałem. I tak, na sam dół wzgórza jeszcze nie zszedłem, to jeszcze jest trochę na dół, ale to już nie na ten materiał, to nie ma sensu. Tak a propos wysypisk. Ale stąd bardzo dobrze widoczny właśnie kościół, ta najwyższa część wzniesienia, mury. A więc pamiętajcie o tym miejscu. Zespół przyrodniczo-krajobrazowy Wzgórze Gołonoskie wraz właśnie sanktuarium, cmentarzem, całym tym kompleksem, a nawet tam, gdzie zacząłem materiał, czyli z tą małą górą, z kompleksem bunkrów niemieckich. Naprawdę może być fajna wycieczka, fajny wypadzik, do czego Was zachęcam. Trochę sporo ciekawych widoków, chociażby na hutę. Straszny ruch tutaj się zrobił. Jest sobota, a tu auto za autem. Ale to głównie przez cmentarz. Bardzo dużo ludzi tam było. No i tam coś teraz zabezpieczają te mury, no bo zaczynają się sypać. No i stąd można zobaczyć, że są wysokie. To jest kilka metrów, spokojnie.
Więc ja Was zachęcam, żeby tu przyjechać, pokręcić się, pochodzić, zaznajomić z historią tego miejsca, bo naprawdę, naprawdę warto. To więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć. No, przeszedłem cały ten kompleks. Jestem już troszkę w dole, więc tu postanowiłem, że skończę materiał. No, chyba że gdzieś tam jeszcze w oddali, może na jakiejś Pogorii czy gdzieś zakończę, ale na razie nie sądzę. Więc myślę, że to jest całkiem dobre miejsce. To więc tym razem wszystko z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.